Pani Kingo, jesteśmy na wakacjach, seniorzy. O czym musimy pamiętać?
Przede wszystkim, jeśli chodzi o wysokie temperatury w okresie wakacyjnym, przede wszystkim pamiętamy o nakryciach głowy i nawodnieniu. Zakładamy sobie kapelusze, czapki, wychodząc z domu, kiedy panuje wysoka temperatura. Staramy się unikać tych godzin takich południowych, między godziną 11 a 13, wtedy mamy to największe słońce.
Południe. Siedzieć w domu.
Siedzieć w domu, dokładnie relaksować się i chłodzić.
<laughs>
Butelka wody zawsze, około 2-2,5 litra wody dziennie spożywamy w okresie fali upałów.
Dziennie?
No i filtry. Filtry słoneczne stosujemy też przed wyjściem na twarz, na słońce, na twarz, na ciało, żeby uniknąć oparzeń słonecznych.
Na słońce. Powiedziała Pani o piciu, to znaczy tylko możemy pić wodę, czy do picia to Pani zalicza herbatę, zupę, no wszystkie napoje.
Wszystkie tak naprawdę napoje, ale przede wszystkim woda, może być też herbata, ale nie w dużych ilościach. Zupa to oczywiście też są płyny, które nam pomagają ten organizm nawadniać.
A jesteśmy, mamy albo cukrzycę, albo mamy nadciśnienie, o czym musimy pamiętać, jadąc na te wakacje.
Przede wszystkim samokontrola, mierzymy cukier, ciśnienie, udajemy się do lekarza pierwszego kontaktu przed wyjazdem w celu zapewnienia sobie odpowiedniej ilości leków, przepisania odpowiednich recept i dokumentację medyczną zabieramy zawsze ze sobą.
Przed. Bo gdyby się coś stało.
Gdyby się coś stało, żeby było wiadome, na co się leczymy, jakie leki przyjmujemy, dobrze jest zrobić sobie kserokopię takiej recepty przed wyjazdem i mieć ją zawsze przy sobie.
No i mieć lekarstwa, które zażywamy, tak?
I lekarstwa zawsze w ilości odpowiedniej, bądź nawet można na zapas poprosić lekarza, żeby kilka sztuk więcej nam wypisał.
To ile czasu możemy spędzać na tym słońcu, leżąc na leżaku? Czy w ogóle to jest wskazane?
Nie jest to wskazane z racji tego, że może dojść właśnie do tego udaru cieplnego. Wiadomo, że są osoby, które lubią się wygrzewać, lubią się opalać. Wszystko w granicach zdrowego rozsądku, nie przesadzajmy. Spokojnie, do pół godzinki możemy sobie leżeć, tylko z nakryciem głowy.
Tak, no i z tym filtrem.
I z tym filtrem.
I z tym filtrem mamy las, mamy łąki, no i mamy przeróżne owady i kleszcze.
I kleszcze, owady, Jakieś pszczoły, osy, bąki, tego typu sprawy. Przede wszystkim po powrocie z takiego lasu, z takiego spaceru ściągamy ubrania, warto wziąć prysznic od razu. Oglądamy się, czy nie mamy w ciele żadnego kleszcza, czy jeszcze żaden po nas nie chodzi. W sytuacji jakichś ukąszeń oczywiście musimy się zorientować, czy jakieś żądło nie zostało, bo wtedy należy je usunąć jak najszybciej. Jeśli wystąpi jakiś obrzęk, możemy przyłożyć coś zimnego bądź zastosować jakieś maści na ukąszenia, które oczywiście są dostępne w aptece.
I je zabrać ze sobą.
I je zabrać ze sobą.
A jeśli rzeczywiście zauważymy, że coś się dzieje niedobrego, to 112?
112 oczywiście. Jak najszybciej, jeśli poczujemy się źle schodząc ze słońca, czy po ukąszeniu jakiegoś owadu, czy wystąpi jakiś rumień w miejscu, gdzie mogło dojść do ukąszenia przez kleszcza, oczywiście dzwonimy 112 bądź udajemy się do najbliższego lekarza, do najbliższej przychodni.
Do najbliższego. Panie Kingo, proszę zaapelować do słuchaczy, do widzów, żeby najbardziej, stop, żeby najbardziej, to proszę sobie zrobić takie jedno zdanie, dwa.
Bardzo,
O czym muszą pamiętać, no, żeby wrócili zdrowi.
żeby wrócili zdrowi. Nakrycie głowy, duża ilość płynów przyjmowanych i stosowanie filtrów. To są trzy podstawowe rzeczy, o których nie możemy zapominać w okresie wakacyjnym, w czasie, kiedy jest wysoka temperatura.
Żebyśmy wrócili zdrowi i cali.
Zdrowi. Dokładnie.
Dziękuję.
Dziękuję również.